Sztuczna inteligencja nie tylko pisze teksty czy rozpoznaje twarze, zaczyna też słuchać natury. Pszczoły rozmawiają brzęczeniem. Dla nas to szum tła, dla algorytmów język kolonii. A I potrafi wyłapać subtelne sygnały. Czy ul jest zdrowy, czy szykuje się do rójki, a nawet czy brakuje matki. Dzięki temu pszczelarz reaguje, zanim nadejdzie kryzys. A I nie tylko słucha, ale także obserwuje. Kamery w ulach liczą pszczoły, wykrywają pasożyty, a nawet potrafią ogrzać ramkę, by zabić roztocza bez chemii. Często powtarzamy zdanie, że gdy znikną pszczoły, człowiek przetrwa tylko cztery lata. To popularny mit, błędnie przypisywany Einsteinowi. Prawda jest mniej filmowa, ale bardziej zobowiązująca. siedemdziesiąt pięć procent gatunków naszych upraw zależy w jakimś stopniu od zwierzęcych zapylaczy, a niemal dziewięćdziesiąt procent dzikich roślin kwitnących potrzebuje ich do rozmnażania. Udajmy się teraz na Karaiby, gdzie naukowcy rejestrują kliknięcia kaszalotów i uczą na nich modele maszynowe. Okazuje się, że te sekwencje mają własny alfabet, zmiany rytmu i tempa niosą znaczenie. To pierwszy krok do zrozumienia, a może kiedyś do dialogu. I nie tylko z wielorybami. Projekty takie jak SETI analizują głosy ptaków, delfinów i innych gatunków, pozwalając śledzić populacje w ich naturalnym środowisku. Z orbity widać więcej. Niektóre statki wyłączają transpondery, by łowić nielegalnie. Sztuczna inteligencja łączy zdjęcia satelitarne i ujawnia ciemne floty. Także tam, gdzie nikt nie patroluje. Ale to nie wszystko. Śledzą pożary, kontrolują wycinkę lasów, mierzą tempo topnienia lodowców. Na końcu łańcucha są nasze śmieci. Na sortowniach pracują dziś roboty z kamerami sterowane A I. Rozpoznają materiał, markę, kształt opakowania i odkładają go we właściwe miejsce. Firmy ZenRobotics czy Recycly stawiają na pełną automatyzację linii i wizję w czasie rzeczywistym, podnosząc odzysk i czystość frakcji nawet o kilkanaście procent. Słuchając natury, chronimy ją. A teraz pytanie do Ciebie. Czy któryś z wymienionych pomysłów powinniśmy wdrożyć w Polsce?